Siema, jest y, Woozy? Jest. Jest Woozy, jest! Chodź, pójdę z tobą. Zamknął się ryje. Hej, czekaj, kurwa. Co jest? Ja chcę do Wooziego. Idę, bo... No to idź. Tylko że, kurde, czekaj, czekaj, e, chwilę. Bo jest sprawa. On jest jebany. Jebany? No jest jebany. No kurwa. Weź. Nie pierdol mi tu, kurwa. On jak może być jebany? On jest jebany, no naprawdę. A ja jestem normalny, taki jak ty. Kurwa. I ja cię kocham. Super jak sexy jesteś. Pierdolony gej. Spierdalaj. Dobrze, spierdalam. Jestem. Dobra, laseczki, idźcie, bo ktoś idzie. Ale dupcie, kurwa. Mm, fajny wyrywa, wyrywasz dupcie. No. W ogóle, zajebisty jesteś. No, ja wiesz, ru- lubię ruchać dupki. No i tak, wiesz. Dobra, no to y, po co przyszedłeś? Y, mam misję. Co tak kurwa machasz? Przecież nie jestem ślepy. No, weź. Dobra. Y, przyszedłem po misję. Okej, misję, dobrze. Siadaj. Siadaj, pogadamy. To jaką chcesz misję? Bo wiesz, ja mam różne misje dla ciebie. No tak. Chciałem... Co chciałeś? Chciałem jakąś misję, no... Dobra, to idziesz i ruchasz pierogi w dupę. Czy chcesz mi kapuczynko zrobić? Wiesz, ja chcę... Ja wolę kapuczynko niż te pierogi, bo pierogów już za dużo jest. A kapuczynko mało piłem. No dobra, to zrobię ci kapuczynko. Okej, dzięki. Bo ja nawet nie wiem, gdzie mam automat.